Jebać pierogi, jebać spaghetti! Jedziemy!
Ryż i kurczak, nie wychodzę do jutra. Przy tym ciągle sobie palę tak jak gama bunta. Mówię to, co myślę, to się kręci awanturka. Ciągle dzwoni mi telefon.
Wypierdalaj, kurwa.
Ryż i kurczak, nie wychodzę do jutra. Przy tym ciągle sobie palę tak jak gama bunta. Mówię to, co myślę, to się kręci awanturka. Ciągle dzwoni mi telefon.
Wypierdalaj, kurwa.
Zajadam syry z kurczakiem, popijam herbatę albo przesiedzę to z batem i przy karmelowym latę. Przyjmuję sałatę, na ciuchy, tripy, bakę. Wyrobiłem patent, logo domku zamieniamy se na statek. Aha, dzisiaj to się czuję jak Kacperek. U mnie tylko świeża kura, jakbym był farmerem. Stara fura, jakbym był kolekcjonerem. A u ciebie kawał chuja, jakbyś kumplu znaczył teren. Zostawiam na pyskach wrogów mele. Poleciałem se do góry, tak jak balon z helem. Piję se zimne peroni, zimny jeleń. Nie mam pojęcia, co w rosole robi seler. Ryż i kurczak, nie wychodzę do jutra. Przy tym ciągle sobie palę tak jak gama bunta. Mówię to, co myślę, to się kręci awanturka. Ciągle dzwoni mi telefon.
Wypierdalaj, kurwa.
Ryż i kurczak, nie wychodzę do jutra. Przy tym ciągle sobie palę.